No, dzień dobry. Halo, dzień dobry. Jesteśmy już na lekcji. Już, spokój, klasa. No, już widzę, ochłonęliście po przerwie. Super. Teraz zaczynamy fajną lekcję. Także zapraszam. Już usiedliście. Sprawdźmy sobie obecność. Ania. Okej. Robciu. Mati. Alex. Okej. Lucy. Jaka frekwencja. Sophie. Sophie. A gdzie ona w ogóle siedzi? A wiecie, co jej jest? Tak w sumie dawno jej nie było i też w sumie, wiecie, mogłoby usprawiedliwienie przywieźć, bo może się to źle skończyć. A dajcie jej znać, żeby potem, wiecie, żeby problemów przed dyrekcją nie było, nie? Darson. Tomek. Czarek. Jula. Wera. Sonia. I Zocha. Pięknie. Poza Sofii prawie wszyscy są. Okej, no dobra. To co? Widzę, że mam tutaj wpisany sprawdzian z ostatnich 2 tygodni, czyli niewiele materiału. Jesteście gotowi? No kochani, jak to nie? Przecież ten sprawdzian był zapowiadany już miesiąc temu. A materiał jest tylko z 2 tygodni, więc mieliście dużo czasu, żeby się przygotować psychicznie i merytorycznie. No ale jak ja przekładamy? Słuchajcie, ostatnie 4 sprawdziany tak przełożyliśmy, że nie macie z nich ocen. No dobrze, to może kartkówkę sobie zrobimy, a ja wam będę po prostu podpowiadać. Przecież wiecie, że u mnie nie ma jedynek. A jeżeli po prostu wam się powinie noga, to zawsze możecie poprawić. No dalej, wyciągajcie karteczki, szybko to zrobimy. Ja tu mam nawet parę kartek, mogę się z wami podzielić. O, jakie nie mamy długopisów, nie mamy kartek. No to wy pierwszy raz do szkoły idziecie dzisiaj, że jest 1 września, czy przepraszam, już koniec prawie listopada. No dobrze, co tu z wami zrobić? Słuchajcie, problem jest taki, że ja wam muszę jakieś oceny wystawić, tak? Tak.
No dobrze, zróbmy tak. Pokażcie mi zeszyty i sprawdzę wasze zeszyty za ostatnie 2 tygodnie. Tym razem dla chętnych, a następne 2 tygodnie umówcie się kolejne, nie wiem, 10 osób niech przyniesie zeszyty i za to wam będę wystawiać ocenę, ok? Tylko musicie mieć wypełnione te zeszyty z ostatnich tematów z 2 tygodni na tip-top. Mhm. Rozumiemy się? Dobra, raz, dwa, proszę, kto jest dzisiaj w stanie, ma uzupełnione zeszyty, proszę tutaj do mnie na ławkę. I obiecuję wam, że dzisiaj osoby, które zostawią ten zeszyt, będą potraktowane dużo łagodniej. Nie, no wiecie, i tak u mnie nie będzie żadnych jedynek, także nie bójcie się, po prostu jeżeli ktoś nie ma super uzupełnionego tego zeszytu, to po prostu dostanie ocenę więcej niż by dostał. Może być. O Jezu, macie ze mną za dobrze. Czy macie w ogóle jeszcze takiego nauczyciela wyrozumiałego? Tak? Już? Nikt więcej? Dobra. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zeszytów. To jest zeszyt? Czyje to? Twoje, Jula? Okej. Mhm. No dobra, większość rzeczy widzę, że masz tutaj uzupełnionych. Z tym, że brakuje ci 2 lekcji. Nie było cię? <clears throat> A kiedy cię nie było? Jakie to były daty? No to, kochana, miałaś dużo czasu, żeby to sobie uzupełnić, ale jakby dużych braków poza tym nie masz. Jedyne co, no, wiesz, nie? Nie, nie chodzi mi o jednorożca, chodzi mi o format, no to jest jakiś notatnik, no to wiesz, no już chodzisz parę lat do szkoły, powinnaś wiedzieć, że nosimy zeszyty A5 przynajmniej. Mhm. Więc no 4+. 4+, Jula.
Także brawo za odwagę. Jeśli będziesz chciała, nie ma problemu. Możesz sobie poprawić na piątkę następnym razem, jak to uzupełnisz i przepiszesz do dużego zeszytu. Dobra, o. Czy to zeszyt? O, Darson. No nie spodziewałem się po tobie tak dużego zeszytu uzupełnionego. Okej. Ten temat mamy. Tu wszystko jest. O, i zrobiłeś nawet zadanie dla dodatkowych. Dodatkowe zadanie dla chętnych. Co mi się pierwszy raz zdarzyło. Nawet całkiem zgrabnie napisane. Darson. Dobra. Słuchaj, możesz pozwolić Julce przepisać do ciebie jeszcze, jeśli się oczywiście dogadać. O, i tu jeszcze taka wkładka. Słuchaj, no jeśli chcesz, możesz dawać to innym pozostałym osobom z klasy za wzór. Ja za to daję oczywiście szóstkę Darson. Szóstka. Gratulacje. Bardzo pięknie. Także słuchajcie, klasa. No, możecie pożyczać od Darka. Dobra, taki cienki zeszyt. Czy to? A, twój Aniu. Dobra. Okej. Widzę, że masz bardzo takie małe, drobne pismo. Bardzo czytelne, bardzo czytelne, spoko. Wszystko widać, tylko po prostu jest takie drobne. I widzę, że tutaj wszystko masz. Okej. Okej. Dobra. No dobrze. <clears throat> No dobra, wszystko tutaj jest pięknie, ładnie. Także normalnie byłoby 5, za odwagę 5+, Ania 5+. Jakbyś też miała to zadanie domowe, też byś dostała 6, tak jak Darson, ale może to innych zachęci, żeby jednak korzystać czasem z tych dodatkowych zadań, które wam daję, tak? Co tu dalej mamy? Mati? A co tu mi dałeś pusty zeszyt?
Nie, no bez przesady powiedziałam, że będę oceniać zawartość zeszytu, a nie samo to, że zeszyt jest, także uzupełnij, dobra? I możesz przynieść w przyszłym tygodniu. Okej. Okay. Słuchajcie, kogo to? Aha, dobra. Alex. O, tu też widzę zadanie dodatkowe zrobione. Słuchaj, ale chciałam się wypowiedzieć co do samego zeszytu, bo co prawda nie ma przeciwwskazań, żeby okładka była twarda. Tylko po co masz dźwigać? Nie? Zobacz, tu są takie małe, cienkie zeszyty, to starczy. A tutaj musisz to jeszcze dźwigać. A, bo potrzebujesz oparcia, bo tu dużo rysunków. Mhm. Dobra. Okej, ale widzę, że nie wszystkie tutaj rysunki są zgodne z tematyką danej lekcji, tylko chyba nudziło ci się. Słuchaj, przy takich rzeczach to ja mam propozycję. Ja robiłam tak samo. Nudziłam się często na niektórych lekcjach, rozumiem. Ja też mam materiał do zrealizowania, który czasami no nie jest po prostu godny przyswojenia, bo jest po prostu nudny, ale no, ministerstwo niestety takie rzeczy na nas nakłada. Ale to sobie po prostu przeznacz. Widzę, że też to przeznaczyłeś, ale wszystkie rzeczy niezwiązane z lekcjami sobie z tyłu po prostu rysuj. Zawsze no, możesz w razie czego wyciąć, nie? Zagalopowałeś się, no dobra. No dobra, nie ma problemu, ale proponuję ci coś z tym zrobić, gdyby wiesz, o, jeszcze tu jakieś tutaj ci luźne rzeczy latają. Jeżeli przyjdzie kiedyś po prostu dyrekcja na sprawdzenie tutaj stanu rzeczy, jakie się dzieje w klasie, to na wszelki wypadek radzę ci to wyciąć, jeżeli ci na tym zależy, przeklej sobie z tyłu do zeszytu, ale z przodu wszystko w ramach lekcji, ok? Wszystko w ramach danego tematu. Brawa za zrobioną dodatkową <clears throat> pracę, ale z tymi rysunkami to się tak równoważy, także piąteczka, ok? Myślę, że piąteczka to jest uczciwa ocena. Piąteczka dla Alex, ok. Co tu mamy? I jeszcze dwa zeszyty. Czyli to, czyli to. Piękny.
Piękne rysunki, super. Okej, tylko trochę tekstu tu zabrakło. Także to wiesz, Wera, tak, twój? Masz no zdecydowanie niebywały talent, to trzeba przyznać. No to zdecydowanie jest. Tylko to nie jest starożytne egipcjańskie pismo, żeby używać pisma obrazkowego i hieroglifów. Dlatego musisz tutaj trochę tekstu dopisać. Ja co prawda tutaj widzę intencję. Widzę, niestety obawiam się, że dla niektórych może być to za mało. Słuchaj, na tę chwilę czwórka. Jeśli chcesz poprawić, to zapraszam. A generalnie całkiem spoko. I ostatni zeszyt. <clears throat> Ktoś ma okładkę. Czyje to jest? Twoje, Czarek? Nie, no dziwię się, bo po prostu taki, wiesz, taki bardzo zadbany zeszyt, po tobie bym się nie spodziewała. Widzę, że bardzo uzupełniony. Okej. Bardzo ciekawe przemyślenia. Okej. Dobrze. Kurczę, bardzo przyjemnie się tego czyta. Słuchaj, może chciałabyś to przeczytać przed całą klasą? Hmm? To ostatnie zadanie. Wstydzisz się? Dobrze, nie będę cię do tego zmuszać, ale piękne. Jeszcze jakbyś miał zadanie dodatkowe zrobione, to no, szóstka zdecydowanie by była. Zawsze możesz na szóstkę poprawić, ale normalnie 5 za okładkę i tak dobrze wypełniony zeszyt 5+. Także ktoś jeszcze ma jakieś zeszyty? Może chce odpowiadać? Bo brakuje nam jeszcze No, dobrze ponad połowa ocen dla ponad połowy klasy, a wiecie, z czego średnią na semestr trzeba wystawić? Ktoś? No dobra, słuchajcie, w takim razie otwórzcie podręczniki na stronie 68. Jest tam tekst do przeczytania, zadanie do zrobienia. Przeczytajcie tekst, przeczytajcie zadanie. Jeśli będą pytania, dajcie znać. I proszę siedzieć w ciszy. Ja w tym czasie pójdę po kawę, a was zadanie dla Was na następny tydzień uzupełnić zeszyty, tak? Super, świetnie. Dobra, idę się napić kawy. Brak kofeiny w moich żyłach.